Paweł Kampa, kandydat Nowej Lewicy do Parlamentu Europejskiego, zaproponował wprowadzenie minimalnej emerytury w wysokości 1000 euro, około 4300 zł, we wszystkich krajach Unii Europejskiej do końca najbliższej kadencji. Jego zdaniem taka zmiana pozwoli na likwidację nierówności i zapewni godne życie rosnącej populacji emerytów. Podstawowe założenia. Minimalna emerytura ma wynosić 1000 euro, około 4300 zł we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Propozycja ma zostać zrealizowana w ciągu najbliższej pięcioletniej kadencji Parlamentu Europejskiego. Celem jest wyrównanie poziomu życia emerytów w całej Unii Europejskiej. Paweł Kampa uważa, że Unia Europejska potrzebuje nowej wizji i impulsu, który przywróciłby wiarę obywateli w jej idee. Jego zdaniem taką perspektywą może stać się wspólna polityka demograficzna, a pierwszym krokiem w tym kierunku powinno być wprowadzenie minimalnej emerytury. Polityk zwraca uwagę, że w ostatnich latach następuje wyrównywanie cen podstawowych artykułów w ramach UE, ale w przypadku świadczeń socjalnych nadal występują duże rozbieżności między poszczególnymi państwami. Jego zdaniem minimalna emerytura pozwoli zlikwidować te nierówności i zapewnić godne życie rosnącej populacji emerytów. Propozycja Pawła Kampy z Nowej Lewicy zakłada wprowadzenie minimalnej emerytury w wysokości 1000 euro we wszystkich krajach UE do końca najbliższej kadencji Parlamentu Europejskiego. Celem jest wyrównanie poziomu życia emerytów w całej Unii i zapewnienie im godnej egzystencji. Wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się w Polsce 9 czerwca.